Czekamy na start do wyścigu drugiego. Tu na pewno ciekawie zapowiada się pojedynek Janusza Kołodzieja z dwójką kangurów, z dwójką Australijczyków, Adamsem i Shieldsem. Janusz Kołodziej pojedzie z pierwszego pola startowego w kasku żółtym. Po prawej ręce będzie miał Lee Adamsa, na torze trzecim pojedzie Marcin Rempała i w kasku niebieskim Adam Shields. Z Lee Adamsem Janusz Kołodziej w swojej karierze, podobnie Marcin Rempała, już wielokrotnie wygrywali. W poprzednim sezonie Marcin Rempała daleki od swojej wysokiej formy. Janusz no chyba także zdecydowanie słabszy niż forma, którą prezentował w roku dwa tysiące czwartym dwa tysiące piątym. Znów świetny start zawodników drużyny z Unii z Leszna. Próbuje z nimi walczyć jadący w kasku żółtym Janusz Kołodziej, ale stracił już sporo dystansu. Ładna jazda parą dwójki Australijczyków. Bliżej krawężnika w kasku czerwonym Lee Adams. Lee Adams pomagający swemu klubowemu koledze. Oczywiście rodakowi, przypominam, na torze mamy dwóch Australijczyków daleko, daleko z tyłu został znów jadący bezbarwnie Marcin Rempała. Na trzeciej pozycji próbujący walczyć jeszcze co najmniej o drugą lokatę Janusz Kołodziej, mający jednak jakieś kłopoty z motocyklem. Nadal sytuacja na torze nie ulega zmianie. Drugi wyścig i zanosi się na drugą podwójną wygraną duetu zespołu Unii z Leszna. Lee Adams przed Shieldsem, próbujący jeszcze walczyć Janusz Kołodziej. Ale dobra, pewna jazda duetu Australijczyków. Wygrali start i pewnie mkną po zwycięstwo. W drugim wyścigu w czasie równe sześćdziesiąt sekund zwycięża ostatecznie Lee Adams. Na drugiej pozycji melduje się Shields. Trzecia lokata i jeden punkt dla Janusza Kołodzieja, a więc nie najlepszy początek także w wykonaniu Coldiego. Na czwartym miejscu zupełnie, zupełnie daleko z tyłu Marcin Rempała. Tu dobry start Janusza Kołodzieja, zawodnika, który na pewno poprawił w tym sezonie swoje starty, ale nie wystarczyło to na to, aby wygrać rywalizację w tym wyścigu z Australijczykami. Drugi bieg zakończony również podwójnym wygraną zespołu z Leszna, pięć do jednego i prowadzenie dziesięć do dwóch.